IFIRMA. Nowoczesna, rzetelna księgowość. Serię numeracji. Jak ustawić w ifirma.pl? Jeśli chcesz wystawić własną serię numeracji, z menu Pulpit wybierz opcję Konfiguracja. Następnie w polu Faktury wybierz serię numeracji. Wyświetlą się te serie, które udostępnia ifirma.pl. Aby wprowadzić własną, wybierz przycisk Dodaj serię numeracji. Musisz teraz uzupełnić kilka informacji. Ustal, do jakiego rodzaju dokumentów chcesz stosować tworzoną serię. Mogą to być na przykład zwykłe faktury. Określ, czy seria ma być stosowana do faktur cyklicznych. Jeśli będzie stosowana do zwykłych faktur, pamiętaj, aby zaznaczyć nie. W kolejnych krokach podaj nazwę serii, typ okresu, miesięczny lub roczny, a następnie ustal format. Poniżej znajdziesz instrukcję, która wyjaśni Ci sposób tworzenia takiego formatu. Procent N określa tutaj numer faktury, procent M to miesiąc, natomiast procent R to rok. Dodatkowo możesz ustalić tutaj swoje oznaczenia, np. związane z nazwą serii. Jeśli tworzona seria była używana wcześniej, poza serwisem, możesz ustalić numer, od którego powinna zaczynać się w ifirma.pl. Domyślne uwagi pozwolą Ci na automatyczne dodanie do faktury informacji, którą wpiszesz w tym polu. Po zatwierdzeniu danych serii możesz ustalić ją jako domyślną. Jeśli masz zamiar stosować numerację ciągłą od początku do końca roku i chcesz jednocześnie użyć w niej formatu miesiąca, możesz to zrobić, łącząc ze sobą dwie serie, miesięczną i roczną. Postępuj analogicznie do wcześniejszych instrukcji. Następnie wybierz roczny typ okresu, a w formacie uwzględnij miesiąc i zapisz. Serwis ostrzeże Cię, że połączona seria, którą chcesz stworzyć, może budzić wątpliwości. Zdajesz sobie z tego sprawę, więc śmiało ją zapisz. Seria numeracji może składać się jedynie z numeru, miesiąca lub roku. Możesz ją ustalić również dla innych rodzajów dokumentów. W przypadku faktury korygującej wskazujemy jedynie numer, rok i ewentualnie własne oznaczenia, które odróżnią serię od innych. Stworzone serie numeracji możesz łatwo ustalać jako domyślne. Wystarczy edytować jedną z nich i wybrać odpowiedni przycisk. Domyślnie ustawiona seria będzie widoczna podczas wystawiania faktury. Oczywiście z tego poziomu możesz ją zmienić na inną w oknie Seria numeracji. Nie przegap informacji dotyczących Twojej firmy. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia.